Prosta czarna kredka na oku i wytuszowane rzęsy. Zobaczycie, jak to zmienia look. Czarna wodoodporna konturówka. Nie trzeba mieć jakichś umiejętności mocnych, ponieważ konturówka jest plastyczna. Można ją rozetrzeć w dowolnym kierunku. Nanoszę przy samej linii rzęs, delikatnie tutaj na zewnętrze podnosząc. Precyzyjnym pędzelkiem rozciągam do zaniku i lubię tu troszeczkę podniesione, żeby oko wydawało się na większe. Zobaczcie, już jest różnica. Kreseczka oczywiście może być wydłużona tak, jak lubicie i do tego tusz nadający dwieście procent objętości moim jasnym, bardzo delikatnym rzęsom, praktycznie niewidocznym. Zobaczcie, jak pięknie też podkręca rzęski. Już po pierwszej aplikacji ładnie podkreślone oko. Ja lubię tak mocniej podkreślone górne, górne rzęsy, dolne tylko praktycznie raz. Jeżeli lubicie delikatniejsze rzęski, to oczywiście jeden raz pociągnięcie i będzie idealne. Ten tusz oprócz tego, że bardzo ładnie dodaje objętości i wydłuża, podkręca delikatnie, to jeszcze pielęgnuje. I zobaczcie, małe, zaspane oko, praktycznie niewidoczna oprawa, a jak ładnie można podkreślić. Raz, dwa, trzy i drugie oko. I makijaż gotowy. Bardziej takie surowe wydanie. Jeżeli jesteś zainteresowana, wszystkie kosmetyki są dostępne u mnie, możesz napisać. Wyślę Ci tutorial dedykowany dla Ciebie, dedykowany do Twoich potrzeb makijażowych. Wszystkie kosmetyki możesz zamówić również i wypróbować u mnie. Zapraszam.